Cześć Dominika, bardzo miło Cię widzieć na wieczorze rekrutera, zwłaszcza że kilka lat temu odbierałaś tutaj nagrodę.
Cześć.
Powiedz proszę, co się wydarzyło w tym międzyczasie, jak potoczyły się dalej Twoje losy?
Wydarzyło się bardzo dużo. Miałam możliwość e, przejść ze sprzedaży do rekrutacji I T, e, nauczyć się bardzo wiele, przede wszystkim od e, menedżerów, od hiring managerów. Zawsze zależało mi na tym, żeby wsłuchiwać się wzajemnie w nasze potrzeby. I to było wspaniałe, że razem osiągali, mogliśmy osiągać dalej te sukcesy. Niestety, ale po drodze przeszłam przez wypalenie zawodowe. Na szczęście bardzo pomogła mi wtedy pasja. I taką moją inspiracją wtedy okazała się właśnie moja pasja do języka hiszpańskiego. Wyjechałam do Hiszpanii na trzy miesiące. Pracowałam tam zdalnie, łączyłam pracę zdalną z podróżowaniem. I wtedy też pojawiła się u mnie myśl o napisaniu książki Workation, jak łączyć pracę z podróżowaniem, która jest w trakcie tak naprawdę wydania. I bardzo się cieszę z tego, że pomimo tych trudnych momentów też udało mi się zrealizować te kolejne cele. Myślę, że najważniejsze jest to, żeby się nie poddawać i cały czas dodawać sobie odwagi, pomimo tych trudnych sytuacji, które nas spotykają.
Super, trzymam książkę przede wszystkim, trzymam kciuki przede wszystkim za Twoją książkę i bardzo chętnie ją przeczytam.
Dziękuję.
E, Czy masz jakieś rady dla rekruterów, którzy może nas w tym momencie oglądają i słuchają i zastanawiają się tak naprawdę, czy brać e, w przyszłości udział w tego typu eventach, w tego typu konkursach?
E, Oczywiście jak najbardziej mam. Myślę, że e, nie warto się poddawać, warto wierzyć w swoje umiejętności, e, pomimo tego, że gdzieś może pojawiać się u nas taki głos krytyka wewnętrznego, to warto przede wszystkim zaufać sobie, zaufać swoim umiejętnościom. Każdy rekruter ma swój styl, to na pewno. Najważniejsze jest też to, żeby przede wszystkim kierować się tymi dobrymi praktykami, bo one wpływają na tą naszą jakość, tak, pracy, na jakość procesu rekrutacji. No i dzięki temu kierowaniu się, tak, tymi praktykami przede wszystkim właśnie pójść i wziąć udział w konkursie.
Super, dziękuję Ci bardzo i wszystkiego dobrego dla Ciebie.
Dzięki.